dziewiętnaście angażujących prezentów na Dzień Dziecka z Noski Noski dla przedszkolaków. Ta zabawka buduje wyobraźnię młodych konstruktorek i konstruktorów. W czasie deszczu dzieci się nie nudzą ze świetnymi kredkami do okien. Laleczka Loti inspiruje do życia pełnego przygód. Ding dong! Filmy z propozycjami dla dzieci w innym wieku znajdziesz na stronie głównej noski noski kropka p l. Kolorowanie na okrągło i bez bałaganu. Z tej książki dowiecie się, co ponad sto maszyn robi każdego dnia. Z drogi śledzie, hulajnoga jedzie. Hit wszechczasów, wstążka do machania. Prawdziwe narzędzia dla prawdziwych majsterkowiczów. Malutki świat myszek Mejlik i wielka przyjaźń na zawsze. Świetna zabawa i świetne ćwiczenie logopedyczne. Tablet bez baterii to idealna rozrywka w podróży. Rurociągi do wanny i prysznica. Jedna deska, setki pomysłów na zabawy ruchowe w domu. Domowa fabryka samolotów. Lekka jak powietrze masa plastyczna do zabawy. Dmuchana piłka z efektami specjalnymi. Zaproście wiatr do zabawy. Kreatywne zajęcia bez końca. Te i inne spośród piętnastu tysięcy starannie wybranych produktów znajdziesz w naszym sklepie noski noski kropka p l. Serdecznie zapraszam!